Cześć, witam Was. Dzisiaj odcinek na temat e, planów na ten rok, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, co się będzie działo na kanale, co ciekawego Wam pokażę. Z wiosną będę powoli swoje cytrusy wystawiał na, na taras, który chcę zrobić przed szklarnią. Będzie taki taras cy-, cytrusowy, e, na którym pojawią się właśnie moje cytrusiki. I będę je po kolei wyciągał i pokazywał też, jak, e, pielęgnować cytrusy po zimie, jak sprawdzić, czy wszystko jest ok, co z nimi zrobić, żeby przygotować ją, e, żeby przygotować je na ten sezon. E, także będziemy robić przegląd cytrusów, e, pielęgnować je. Wtedy jeszcze, e, pokażę Wam raz moje gatunki, żebyście mogli zobaczyć, jakie są. Niektóre będą, e, przesadzane. Na pewno będzie troszeczkę, e, wymiany ziemi, górnej warstwy, która, e, podczas zimy troszeczkę ma mchu albo, e, jakichś takich, e, nalotów, e, zielonych. Także górną warstwę będziemy też zmieniać. Owoce będzie się usuwało, żeby, żeby po prostu kwitły na nowo i zawiązywały nowe owoce. Oprócz tego też planuję jakieś tam zakupy. E, co jakiś czas dochodzą jakieś nowe cytrusy do mojej kolekcji. E, na razie u nas wszystko jest pozamykane, więc, e, nie mogę nic dokupić. Ale w marcu, jak, e, ruszy wysyłka, e, w moim takim sklepie internetowym, którym zawsze tam, zawsze, w którym robię zakupy, e, to chcę tam zrobić zakup trzech, e, takich większych cytronów. Gdzieś po półtora metra będą miały te drzewka. E, cytrony są ciekawymi, em, cytrusami, trochę marudnymi, ale, ale mają zawsze takie ciekawe owoce, e, troszeczkę inne niż powiedzmy te w cudzysłowie standardowe cytrusy, które znamy na co dzień i widzimy w sklepach. Em, także myślę, żeby właśnie zakupić Cedro Diamant, e, Cedro di Firenze i Piretto. Także te, te trzy cytrusy chcę sobie, cytrony chcę sobie zakupić. Także też o nich zrobię materiał w marcu. E, zaprezentuję je Wam, może się Wam spodobają, może też Was, e, skusi, żeby pobawić się trochę, e, cytronami. E, póki co w swojej kolekcji, e, kolekcji posiadam dwa cytrony. E, Cedro Maxima. Jest takie drzewko, które ma może tak powiedzmy metr dwadzieścia. E, troszkę owoców ma, tutaj dwa duże i dużo jakichś małych zawiązanych. No jak już w moich filmikach też widzieliście, e, taką sporą buddę, też koło metr pięćdziesiąt ma.
E, także to są na razie dwa cytrony, które posiadam, ale chcę właśnie powiększyć tą kolekcję cytronów, także możecie oglądać u mnie. E, szklarni myślę, że na razie chyba nie będę powiększał, miałem w planach, ale, ale mam trochę inny zamysł, żeby w domku ogrodowym stworzyć taką składaną konstrukcję, którą też Wam pokażę, e, która będzie potem na zimowanie właśnie takich większych tych moich drzewek. Więc tą cytrynę dużą, co kupiłem, co właśnie teraz zimuję w tym prowizorycznym namiocie, e, wyląduje tam i myślę, że pomelo, e, bo to są takie największe, powiedzmy, moje cytrusy. E, może coś tam jeszcze wrzucę, zobaczę, jakie duże e, to będę robił. Także wydaje mi się, że reszta się zmieści, bo jeszcze planuję e, też w marcu podnieść moją szklarnię. Zamówiłem już, czy tam już są u mnie, krawężniki takie wysokie na trzydzieści centymetrów, szerokie na dziesięć bodajże i chcę o te trzydzieści centymetrów podnieść moją szklarnię, więc powiedzmy więcej będzie miejsca, bo będę mógł niektóre te cytrusy powiedzmy bardziej na boki rozsunąć i, i te większe nie będą musiały być w tej jednej linii prostej, tylko może takie dwa rządki się wtedy zmieszczą. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie może wtedy się zmieszczę. E, jak nie, no to będziemy tą szklarnię powiększać. E, także na pewno będzie dużo jakichś tam ciekawych filmików na wiosnę, tego zapraszam Was do subskrypcji, bo póki co siedemdziesiąt procent osób oglądających moje materiały nie subskrybuje. Także proszę o subskrypcję, bo to zawsze motywuje do kolejnych jakichś materiałów. No i jeszcze zapraszam Was do Q and A, czyli możecie w tym odcinku mi zadawać pytania w komentarzach. I jak się trochę tych pytań nazbiera, to wtedy um, będzie odcinek z odpowiedziami. Także jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z cytrusami, to, to zapraszam zadawać je w komentarzu i będę je odpowiadał wtedy w odcinku z odpowiedziami. Nie wiem, czy to będzie następny odcinek, czy, czy któryś tam z kolei, w zależności jak szybko te pytania się nazbierają. Także zapraszam. Zadawajcie te pytania. A ja wracam do domu i czas odebrać dzieciaki z przedszkola. Trzymajcie się.